W przypadku, gdy zależy nam na każdym milimetrze wysokości podłogi i mata grzewcza nie zmieści się w warstwie kleju, można zastosować kabel grzewczy w wybruzdowanych szczelinach. Instalujemy kabel grzewczy nVent RAYCHEM T2Black, dostarczony w zestawie z termostatem podłogowym, który posiada standardową gwarancję 12 lat z możliwością przedłużenia do 20. Kabel grzewczy jest najlepszym wyborem w przypadku skomplikowanych kształtów pomieszczeń. Podczas renowacji może być układany na wszystkich typowych i stabilnych podłożach. Kabel należy zatopić w warstwie wypełniającej około 10 do 30 mm. T2 Black nawinięty jest na szpulę, a opakowanie skonstruowano tak, aby ułatwić jego rozwijanie. Kable są znacznie tańsze od mat grzewczych, a w zestawach z termostatami podłogowymi dostępne są w jeszcze niższych cenach. W zestawie z kablem T2 Black znajdują się termostat pokojowy NRG DM programowalny tygodniowo, rurka ochronna, czujnik temperatury podłogi i zaślepka rurki, klej w laskach do pistoletu, instrukcja montażu z protokołem odbioru, plakietka informacyjna. Dobór kabla grzewczego wykonaj przez pomiar powierzchni, na której chcesz wykonać elektryczne ogrzewanie podłogowe. Zmierzoną powierzchnię podłogi mnożymy przez moc grzewczą podłogi, jaką chcemy uzyskać. Dla łazienek pod płytki podłogowe wynosi od 140 do 170 W na metr kwadratowy. 1,21 metra kwadratowego razy 150 W na metr kwadrat równa się moc grzewcza podłogi 181,5 W. Został dobrany kabel grzewczy T2 Black 12 o mocy nominalnej 12 W na metr, mocy całkowitej 180 W, długości 14,5 metra. Do obliczenia odstępów pomiędzy kablami grzewczymi przez obliczoną powierzchnię 1,21 m2 dzielimy długość kabla grzewczego 14,5 metra, równa się, uzyskujemy wynik 8 cm. Przed bruzdowaniem szczelin wyznacz i nanieś na podłogę odległości pomiędzy kablami grzewczymi. Bruzdy wykonaj równolegle do czujnika temperatury podłogi.
Bruzdę na rurę czujnika temperatury podłogi wykonaj dokładnie pomiędzy żyłami grzewczymi. Głębokość szczeliny 10-12 mm, szerokość około 20 mm. Kabel grzewczy T2 Black ma grubość około 3,5 mm. Wykonaj bruzdy głębokości 5 mm, szerokości około 10 mm. Szeroka bruzda pozwoli na dokładne zaklejenie kabla grzewczego. Nie wolno wykonywać szczelin na grubość kabla i na wciśnięcie. Przygotuj czujnik temperatury, umieszczając go w rurce ochronnej. Zaślep jedną stronę rurki dołączoną zaślepką mosiężną i wprowadź czujnik do samego końca. Przed montażem wykonaj pomiary kabla grzewczego. Rezystancja kabla podana jest na naklejce umieszczonej na przewodzie elektrycznym oraz na pudełku. Zmierzona wartość musi pokrywać się z podaną na naklejce. Drugim pomiarem jest pomiar rezystancji izolacji, którego zmierzona wartość powinna być większa niż 100 megaomów. Uzyskane wartości zapisz w protokole odbioru. Po odkurzeniu podłoża z pyłu można przystąpić do montażu kabla grzewczego. Załączony do zestawów klej do mocowania kabli grzewczych o wysokim stopniu adhezji jest przeznaczony do montażu na gorąco przy użyciu pistoletu dla wkładów o średnicy 12 mm. Czas obróbki kleju wynosi 30 sekund, w zależności od rozmiaru, temperatury i przewodności cieplnej przyklejanego materiału. Klej osiąga pełną wytrzymałość po ostygnięciu klejonego fragmentu do temperatury pokojowej. Instalując rurę czujnika temperatury, należy zwrócić uwagę na łuk w rogu podłogi. Powinien mieć jak największy możliwy promień gięcia. W tym miejscu usuń wcześniej więcej konstrukcji podłogi i ściany. Przed nałożeniem zaprawy cementowej powtarzamy wykonane wcześniej pomiary, aby mieć pewność, że nie uszkodziliśmy kabla podczas jego montażu. Uzyskane wartości zapisz w protokole odbioru.
W kolejnym etapie zagruntuj dokładnie podłogę. Po wyschnięciu zaklej instalację zaprawą cementową o dobrej elastyczności przeznaczoną do ogrzewania podłogowego. Klej należy rozprowadzić wzdłuż kabli, dokładnie wypełniając szczeliny. Po przyklejeniu płytek wykonaj ponowne pomiary. Uzyskane wartości zapisz w protokole odbioru.